Zajęcia ze zdrowego kręgosłupa są naprawdę dla każdego. Pomagają nam rozluźnić mięśnie grzbietu, a mięśnie grzbietu bardzo źle reagują na stres i wtedy się spinają, a jeżeli robimy te ćwiczenia, które za chwilę zobaczycie, dzięki nim też zredukujemy sobie poziom stresu, trochę się rozluźnimy. Są one dobre właściwie, tak jak powiedziałam, dla każdego, niezależnie od wieku, niezależnie od kondycji. Słuchajcie, to są te ćwiczenia, które możecie zrobić, niezależnie czy do tej pory ćwiczyliście dużo, czy w ogóle nie ćwiczyliście. WHO zaleca 150 minut treningu o umiarkowanym natężeniu tygodniowo. Ale dużo lepiej, tak jak mówią coraz liczniejsze badania, jest ćwiczyć 300 minut tygodniowo. Wcale nie mówię, że musicie tyle ćwiczyć. Ćwiczcie tyle, ile możecie, ponieważ w tej chwili każda minuta aktywności fizycznej się liczy. Zróbcie 5 minut treningu, 10, możecie zrobić 15. Każdy trening jest ważny. Zachęcam do próbowania, do sprawdzania każdej pozycji. Zobaczycie, będzie fajnie.
Zapraszamy Was na trening, który pozwoli Wam złapać przestrzeń w Waszym kręgosłupie, wyciągnąć go, wydłużyć, poczuć się lepiej.
Zaczynamy!
Zaczynamy!
Rozgrzewka. Maszerujemy. Otwieramy klatkę piersiową, kciuki kierujemy do tyłu i chowamy. Wydech i wdech. Schowaj i otwórz. Otwórz klatkę piersiową. Z każdym otwarciem robisz wdech. Wdech i wydech. Tak jest. Otwórz bardziej ramiona. Tak samo cały czas maszerujesz. I zamykamy. Wydech i wdech. Kciuki kierujesz do tyłu. Aha. Zatrzymaj się, otwórz klatkę piersiową, cofnij ramiona do tyłu, delikatnie ugnij nogi i zrób rotację. Wydech i wdech. Wydech. Wyciągnij, wydłuż boki ciała. Wydech i wdech. Rozluźnij ramiona, krążenia do tyłu, duże koła do tyłu. Tak jest. Otwórz klatkę piersiową, aż przesadne, duże koło do tyłu.
Rozluźnij ramiona w dół, wydech. Otwórz, wyciągnij, wydłuż boki ciała. Wydech. Stań na palce, wdech. Wydech. Od razu łapiemy równowagę, od razu pracują mięśnie, które odpowiadają za utrzymanie nas w pozycji pionowej. Wdech i wydech. Wyciągnij, wydłuż. W pełnym zakresie ruchu. Wdech i wydech. Tak jest. Żeby się troszeczkę bardziej rozgrzać, możesz dodać przysiad, półprzysiad. Wydech, wdech. Pamiętaj, żeby kolana nie przekraczały za bardzo linii Twoich palców. Stopę kolana ustaw na szerokość bioder. Tak jakbyś stała na szynach. Wydech, wdech, wydech, wdech. Aha. Schodzisz tyle, ile możesz. Pamiętaj, że zawsze pracujesz do granicy bólu. Nie przekraczaj nigdy tej granicy. To ma być przyjemność. Połóż teraz dłonie na uda. Otwórz klatkę piersiową, zejdź w dół. I schowaj się. Otwórz wdech. Schowaj się, wydech. Jeszcze dwa powtórzenia. Jeszcze raz. I zaczynamy ćwiczyć.
Przechodzimy na matę. Jeżeli w domu nie masz maty, możesz wziąć koc, grubszy ręcznik. Kolana ustaw na szerokość bioder, barki ustaw nad łokciami, wyciągnij boki ciała i unieś raz jedną, raz drugą nogę. Wyciągnij ją mocno, wydłuż, napnij. Jeszcze dwa powtórzenia. I wyciągnij przeciwną rękę do nogi. Pamiętaj, głowa przedłużeniem naszego kręgosłupa. Patrzysz w matę. Wyciągaj. Wydłużaj. Zatrzymaj. Wyciągnij, wydłuż. Cofnij troszeczkę bark wyprostowanego ramienia i zmień stronę. Wyciągnij, wydłuż. Wróć. Jeszcze dwa razy. Zatrzymaj. Tak by ktoś ciągnął Cię jednocześnie za dłoń i za stopę. I zmień stronę.
Opuść. I teraz unosisz prawą rękę do góry i opuszczasz. Wdech i wydech. Otwierasz klatkę. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze raz. I zmień. Druga strona. Wdech i wydech. To właśnie o tej przestrzeni mówiłyśmy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Świetnie. Utrudniamy. Unosimy ramię do góry i schodzimy w dół. Sięgamy daleko. Wdech i sięgnij daleko. Wydech. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Wdech i wydech. I teraz ja zostanę w tej propozycji dla Was, a Asia <laughs> zrobi wyzwanie.
A ja mam wyzwanie. Mam wyzwanie.
Zobaczcie. Uniosła nogę do góry. Więcej mięśni zostało zaangażowanych do pracy. Ale to nic. To nie znaczy, że ta wersja jest mniej korzystna dla naszego ciała. Pamiętaj, trenuj zawsze w takim zakresie ruchu, w jakim możesz, w jakim nie odczuwasz żadnego dyskomfortu. Druga strona. Asia prezentuje tą trudniejszą wersję.
Robi się ciepło.
To może być tylko wznos i opuszczenie ramienia. Popróbuj, zobacz, która wersja jest dla Ciebie. Po tygodniu, po dwóch możesz zobaczyć różnicę. Przenieśmy prawą stopę do przodu i delikatnie w dół pogłębiamy ruch. Delikatnie. Tak, żeby wszystkie napięcia usunąć, zniwelować. Zatrzymaj, weź wdech, z wydechem zejdź jeszcze niżej. Otwórz prawą rękę, oddychaj swobodnie. Wdech i wydech. Świetnie, opuść. I spróbuj teraz wyprostować nogę z tyłu. Otwórz klatkę, nie chowajcie się. Otwórzcie klatkę, piętę ciągniesz w dół. I ponownie ramię unieś do góry. Otwórz klatkę i spokojnie opuść w dół. Połóż kolano z tyłu i teraz przetransportuj prawą stopę do lewej dłoni. Teraz otwórz stopę, otwórz klatkę i zejdź pośladkami w dół. Poczujecie wtedy, że rozciąga się tył nogi. I taki bardzo śmieszny mięsień, tak, Asiu?
Tak, gruszkowaty.
<laughs> Gruszkowaty.
Bardzo, bardzo głęboko leży gdzieś tam w pośladku, ale może dawać nam duży ból, dyskomfort, również promieniowanie do stopy, do biodra, także rozciąganie.
Kolanie do biodra. W międzyczasie <laughs> otwieramy.
<laughs> Także rozciąganie mięśnia gruszkowatego, mięśni pośladkowych jest bardzo, bardzo dobre dla naszego kręgosłupa. A też zrobię wdech, również rotacja.
No i świetnie.
Musimy łapać równowagę.
Dobrze, a ja przejdę płynnie do kolejnego ćwiczenia. Wyprostujcie nogę, stopa, flex. Postarajcie się też rozciągać przestrzenie między palcami. Pamiętajcie, że jak cały dzień but ściska naszą stopę, tak ta stopa i mięśnie nie pracują tak jak trzeba. Otwórzcie klatkę i zejdźcie jeszcze troszeczkę niżej. Pięknie. I teraz ugnij nogę z przodu, ugnij nogę z tyłu. Przenieście dłonie do przodu i przenosimy ciężar ciała raz na jedną, raz na drugą stronę, jeszcze niżej. Asiu, co byś dodała?
Tak, masujemy brzuchem po udzie. Jeśli możesz, przenieś prawą stopę troszeczkę bardziej do przodu, jeśli masz taką możliwość w swoim ciele.
Jeżeli nie,
Tak, wtedy poczujesz troszeczkę bardziej rozciąganie, dłonie szeroko i przenosisz ciężar ciała z prawej na lewą maksymalnie. Możesz również zataczać koła swoim ciałem w jedną stronę, w drugą stronę. Ja pokażę wersję z krążeniem, w drugą stronę. To jest praca powięziowa, pięknie rozluźnia.
A teraz spróbuj wyprostować nogę z tyłu. Połóżcie dłonie, otwórzcie klatkę i też delikatnie masujemy teraz na boki.
Na boki.
Spokojnie. Spróbuj teraz wyciągnąć nogę. Jeszcze dalej. Przejdź, wyciągnij.
Ważne jest też tutaj w tym ćwiczeniu, żebyście nie wisieli tak bardzo na barkach. Warto otworzyć klatkę piersiową. Tutaj troszeczkę to nas wysiłku kosztuje, ale pięknie czujemy rozciąganie i pośladków. Otwieramy biodro. Gosia teraz pokazuje wersję troszeczkę trudniejszą, zejście na dół. Możecie wyciągnąć, wydłużyć ramiona. Jeśli nie masz takich możliwości, jeśli boli Cię szyja, obręcz barkowa, możesz położyć swoje czoło na dłonie. Cały czas próbuj zamykać biodro. Oddychaj.
No dobrze, to teraz biodro wraca, pośladek na matę i nogę z tyłu przenieś za kolano. Pamiętaj teraz, żeby drugi pośladek też był na macie. Wyciągnij przeciwną rękę do góry, wyciągnij bok ciała, przyciągnij kolano i skręć w tył.
Pomyliłam ręce.
Pamiętaj, żeby wyciągać, wydłużać boki ciała, ale opuść barki. Cofnij delikatnie brodę. Otwierasz, oddychasz. Wdech I wydech.
Oczywiście ja też chciałam dodać, że dla osób, które mają problem z kolanami, nie jest to najłatwiejsze ćwiczenie. Możesz z tego ćwiczenia zrezygnować. Możesz tak jak Małgosia wyprostować nogę, wtedy jest naprawdę dużo łatwiej, nie ma obciążenia na kolana, a mamy piękną rotację, kręgosłup uwielbia rotację, odżywia się tym. Możesz również, jeśli nie możesz przenieść łokcia, możesz dłonią odpychać się, tylko musisz wyciągnąć, wydłużyć boki ciała i zrotować. O.
I całość na drugą stronę.
Tak jest.
<laughs> Druga noga do przodu, delikatnie w dół. Pogłębiamy. Masuj, masuj swoje stawy, swoje powięzie. <laughs> Zatrzymaj, zejdź troszeczkę niżej i otwórz ramię do góry. Oddychaj, otwierasz klatkę. Wracamy, doprostuj nogę z tyłu. Delikatnie zejdź w dół, doprostuj nogę. Wyciągnij mocno i ponownie unieś ramię do góry. Oddychaj. Schodzimy w dół, połóżcie kolano i przenosimy stopę. Otwieramy, otwieramy klatkę, schodzimy w dół. Wdech i wydech. Unieś jedno ramię do góry. Opuść. Druga strona. Opuść. Jeszcze dwa powtórzenia. Wdech, wydech i jeszcze. Wdech i wydech. Wyprostuj, otwórz klatkę, zejdź w dół. Poczuj, jak tył nogi się rozciąga. Asiu, jak tam?
Jeśli, no, czuję porządnie, jeśli nie masz możliwości zejścia tak nisko, możesz pod dłonie coś podłożyć.
Czujesz?
Akurat nie mam nic takiego, ale wtedy jest troszeczkę łatwiej. Możesz dłonie położyć na biodra.
Świetnie, zawsze jest jakieś rozwiązanie.
Alternatywa.
Dłonie. Asiu, masuj. Masuj. <laughs> Przenoś. Możesz wykonać tą trudniejszą wersję z twoimi kołami. Tak, pamiętajcie, że też możecie oddalić od siebie piętę. I jeszcze kilka powtórzeń. Pięknie. Spróbuj unieść nogę z tyłu. Przenieście dłonie do przodu, otwórzcie klatkę. Wyciągnijcie nogę i masuj. Płynny ruch, spokojny. Kołysz biodra. Rozluźniaj napięcie.
Zatrzymaj się, wyciągnij. Możesz zejść na przedramiona. Możesz położyć dłonie. Możesz wyciągnąć ramiona. Poszukaj pozycji, która sprawia Ci oprócz tego, że czujesz rozciąganie, też taką przyjemność. Wyciągasz. Pięknie. Unosimy się do góry, kładziemy biodro, przenosimy stopę albo prostujemy nogę. Teraz ja wykonam tą prostszą wersję. Wypychamy, tak? Jeżeli macie nogę wyprostowaną, też ją wyciągnijcie, wydłużcie, aktywna stopa. Wdech i wydech. Wdech, opuść ramiona, wyciągnij boki ciała. Cofnij brodę. Uśmiechnij się. Asiu, to teraz kolejne ćwiczenie.
Teraz ja przejdę do ćwiczeń w leżeniu przodem, w leżeniu na brzuchu. Masz dwie alternatywy. Troszeczkę trudniejsza. Wkładasz kciuki w pięści i podkładasz sobie pod dół brzucha. Tutaj macie takie kości, dołeczki, możecie sobie podłożyć. Ja zwinę ręcznik. O, i podłożę go pod dół brzucha. Po co? Po to, żeby odciążyć po prostu odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Ok, więc kładę się. Ręcznik kładę, czoło w pozycji Gosi. Gosia przykleiła czoło do podłogi, żeby nie obciążać szyi. Ja czoło położę na dłonie. Wyciągamy, wydłużamy nogi, cofnijcie barki do tyłu i unosisz raz prawą, raz lewą nogę. Noga jest napięta, wyciągasz, wydłużasz. Staraj się nie szarpać, rób to płynnym ruchem, nie rób tego z pleców, tak? Napinasz pośladek. Musisz w tej pozycji również, masz odciążony odcinek lędźwiowy kręgosłupa, ale spróbuj uaktywnić swoje mięśnie brzucha. Wyciągasz, wydłużasz, ćwiczenie wykonujesz symetrycznie. Jeżeli chcesz troszeczkę więcej zrobić, możesz unieść obie nogi i nożyce, niewielki ruch, hop, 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 wyciągnij, wydłuż. Tak jest. I chwileczkę odpocznij, rozluźnij swoje ciało i pobujaj się na boki, porozluźniaj. Spróbujemy zrobić jeszcze jedno powtórzenie, tą trudniejszą wersję. Tak, czoło przyklej, napnij brzuch, aktywniej unieś nogi i tempo w niewielkim ruchu nożyce, wyciągnij, wydłuż nogi ciała, napnij całe nogi, napnij pośladki. Cały czas oddychaj, nie zatrzymuj powietrza.
I rozluźnij, pobujaj się na boki, naprawdę spróbuj rozluźnić się. Pobujaj biodrami. Rozciągniemy w tej pozycji mięsień czworogłowy uda. Lewą dłonią złap za lewą stopę i przyciągnij tą stopę do pośladka. Dociśnij tyle, ile możesz. Biodro ciągniesz w kierunku podłogi, a piętę do pośladka. Możesz nawet pomyśleć sobie o tym, że chcesz unieść kolano w górę. Wystarczy tylko czasami pomyśleć, a wtedy bardziej czujemy, jak te mięśnie się rozciągają. Przynajmniej 20 sekund potrzymaj w pozycji rozciągającej. Rozluźnij, zmień stronę. Przyciągnij piętę do pośladka. Wciśnij biodro w matę. Próbujesz odrywać kolano, jeśli możesz. Bardzo intensywnie poczuj, jak mięsień czworogłowy uda się rozciąga. To jest duża grupa mięśni, cały czas pracuje, chodzimy, także warto rozciągnąć. I rozluźnij.
Przenieś dłoń do przodu i jeszcze chwileczkę przetocz delikatnie biodra na prawą i na lewą stronę. A teraz bez pośpiechu wyciągnij prawą rękę do przodu, odwróć się Asia na bok i połóż się na plecy. Połóżcie się wygodnie, powierćcie się, powyciągajcie, powydłużajcie wasze ciało. Prawą, lewą nogę, wyciągnijcie się, wydłużcie. Ramiona wracają wzdłuż tułowia. Wewnętrzną częścią dłonie skierowane są do góry. Pozwól sobie delikatnie opuścić powieki w dół. Spokojnie oddychaj. Rozluźnij stopy, rozluźnij piszczele, łydki, kolana. Luźne, spokojne. Uda. Puść pośladki. Rozluźnij dłonie, przedramiona, barki. Miękki brzuch.
Wyciągnij boki ciała, wydłuż kręgosłup. Długa szyja. Rozluźnij twarz. Rozchyl delikatnie usta. To pozwoli Ci jeszcze bardziej zrelaksować twarz. Obserwuj swój oddech. Moment, kiedy wdech przechodzi w wydech, a wydech zamienia się w wdech. Oddychaj. Przemasuj oddechem całe swoje ciało. Od palców stóp po czubek głowy. A z wydechem pozbywasz się wszystkich napięć. Poobserwuj swoje ciało. Jeżeli czujesz w którymś miejscu napięcie, dyskomfort czy ból, wprowadź tam oddech. Wymasuj to miejsce. Dotleń. Zregeneruj. To jest chwila tylko dla Ciebie. Oddychaj. Wdech i wydech. Oddychaj w swoim tempie. Nigdzie się nie spieszysz. Wdech i wydech. Zatrzymaj się tak jeszcze 4 oddechach. Zrób wdech i wydech 4 razy. I delikatnie stopami zataczasz koła. Zataczasz koła. I zmień kierunek. Unieś dłonie. I to samo nadgarstki. W drugą stronę. Przenieś teraz prawą rękę za głowę i odwróć się na prawy bok. Ugnij kolana. Przyciągnij je bliżej do siebie. Głowa w kierunku kolan. Taka pozycja embrionalna. Spokojnie jeszcze oddychaj. Leniwie otwieraj oczy.
I powolutku usiądź.
Cudownie. Cudownie. Rozluźniła się ja.
Życzymy Wam odnalezienia przestrzeni, wyciągnięcia, wydłużenia kręgosłupa, zatrzymania się na chwilę.
Trzymajcie się ciepło.